Odzyskaj energię w prosty sposób, jeśli jesteś mężczyzną po 60. roku życia i nie budzisz się już z porannymi erekcjami, nie myśl, że to tylko z powodu wieku. To znak od twojego ciała, ciche ostrzeżenie, że krew nie krąży dobrze tam, gdzie jest to najbardziej potrzebne. Ta zmiana nie następuje z dnia na dzień. Następuje stopniowo. Czujesz się bardziej zmęczony, śpisz, ale nie budzisz się wypoczęty, a poranna energia zniknęła. Wiele osób twierdzi, że to normalne, że to część starzenia się, ale prawda jest inna. To nie koniec, to szansa na naturalną zmianę. Twoje ciało jest nadal silne. Twoja energia i pragnienie mogą być uśpione, ale nie zniknęły. Nie musisz być znowu młody, żeby czuć się dobrze. Musisz tylko obudzić to, co już jest w tobie. A co najlepsze, może zacząć się od czegoś bardzo prostego, bez leków, bez operacji, po prostu dotykając palcami trzech punktów na ciele, o których możesz nie wiedzieć. Kim jest dr Miguel Amorim? Pozwólcie, że przedstawię wam dr Miguel Amorim, lekarza, który pomaga mężczyznom po 60. roku życia odzyskać zdrowie, siłę i naturalny kontakt z ciałem od ponad 30 lat. Nie stosuje leków ani ryzykownych procedur, tylko proste i sprawdzone metody, które aktywują ciało. Pomógł tysiącom mężczyzn, którzy czuli się zniechęceni, odizolowani i myśleli, że nigdy już nie będą tacy sami. Dzięki łatwym i opartym na nauce technikom dr Miguel pomógł im odzyskać to, co myśleli, że stracili. Teraz dzieli się tymi pomysłami z wami. Jeśli ten tekst do was przemawia, podzielcie się nim z kimś wyjątkowym. Zostaw komentarz, jeśli już odczuliście te zmiany w swoim ciele i zapiszcie się, aby otrzymywać więcej wskazówek. To nie jest tylko tekst. Może to być początek dużej zmiany. 3 punkty ciała. Co to są za punkty na twoim ciele i jak mogą przywrócić twoją energię i witalność? Poznajmy je. Punkt 1. CV6. Morze energii. Pierwszy punkt znajduje się tuż pod pępkiem, około 2 lub 3 palce dalej. W starożytnej medycynie nazywa się CV6 lub morze energii. To nie tylko ładna nazwa. Ten punkt pomaga krwi krążyć w okolicy brzucha i ważnych organach. W nauce wiemy, że przechodzą przez niego naczynia krwionośne i nerwy, które dbają o zdrowie seksualne, pęcherz i siłę ciała.
Doktor Miguel zaczyna od tego punktu, gdy pomaga swoim pacjentom. Jeden z nich, Bill, 67 lat, był emerytowanym strażakiem. Wydawał się silny, ale był zmęczony i nie miał porannych erekcji od 8 miesięcy. Doktor Miguel poprosił go, aby dotykał CV6 palcami bardzo lekko przez 30 sekund każdej nocy. Bill początkowo myślał, że to dziwne, ale po tygodniu wszystko się zmieniło. Doktorze, powiedział, obudziłem się i poczułem się znowu żywy. Dotknięcie tego punktu to nie tylko dotknięcie skóry. Aktywuje to nerwy, poprawia przepływ krwi i pomaga ciału zapamiętać, jak prawidłowo funkcjonować. Użyj 2 lub 3 palców, lekko dotknij, oddychaj spokojnie i wyobraź sobie ciepło w brzuchu. Wielu mężczyzn mówi, że dzięki temu czują się bardziej połączeni ze swoim ciałem. Punkt 2, GV20, punkt spokoju. Aby poprawić się jeszcze bardziej, musisz uspokoić swój umysł, ponieważ stres może wszystko zepsuć, nawet jeśli twoje ciało jest w porządku. Drugi punkt znajduje się na czubku głowy, dokładnie na środku, gdzie spotyka się wyimaginowana linia między uszami. W tradycyjnej medycynie chińskiej nazywa się GV20 lub punkt spokoju. To miejsce, w którym energia ciała spotyka się z energią umysłu. Dlaczego jest to ważne dla mężczyzn po 60. roku życia? Ponieważ stres, zmartwienia i złe myśli mogą blokować ciało. Zmniejszają przepływ krwi i utrudniają pożądanie. Dr Miguel spotkał Richarda, 72-letniego mężczyznę, który stracił żonę i powiedział: doktorze, to nie tylko moje ciało, mój umysł się nie zatrzymuje. Dr Miguel nauczył go delikatnie pukać w GV20 przez 30 sekund w nocy. Po kilku nocach Richard spał lepiej, czuł się lżej w klatce piersiowej, a pewnego dnia obudził się mówiąc: wróciło. Pukanie w GV20 pomaga uspokoić umysł i daje ciału znać, że wszystko jest w porządku. Podczas pukania wyobraź sobie, że twoje myśli stają się lżejsze, jakby twoje zmartwienia się rozpływały. Kiedy twój umysł się relaksuje, twoje ciało funkcjonuje lepiej. Punkt 3. K1. Bubbling Spring. Aktywowałeś centrum swojego ciała i uspokoiłeś umysł. Ale jest jeden punkt, który łączy wszystko. Znajduje się on na podeszwach stóp, dokładnie na środku podeszwy. Nazywa się K1 lub Bubbling Spring. Brzmi dziwnie, ale ten punkt jest bardzo ważny. Szczególnie gdy się starzejemy. Pomyśl, jak się czasami czujesz. Niespokojny, z pędem myśli, ściśniętą klatką piersiową, niezdolny do relaksu.
Dzieje się tak, ponieważ twoje ciało jest zawsze czujne, nawet jeśli nie zdajesz sobie z tego sprawy. Ta ciągła czujność blokuje krew i energię. Doktor Miguel pomógł Haroldowi, 69 lat, który nie spał dobrze od ponad roku i czuł się otępiały. Po dotykaniu K1 przez 30 sekund każdej stopy w nocy Harold poczuł różnicę. Spałem tak jak wtedy, gdy byłem młodszy, powiedział, bo i budziłem się odświeżony. K1 pomaga ciału przejść z trybu czujności do trybu spoczynku. Mówi twojemu ciału, wszystko w porządku, możesz się zrelaksować. Dotknij punktu spokojnie, weź głęboki oddech i poczuj, jak twoje stopy mocno stoją na ziemi, jakbyś był dobrze uziemiony. To pomaga twojemu ciału połączyć się od stóp do głów. Rytuał 2 minuty dziennie teraz, gdy znasz 3 punkty, CV6, GV20 i K1, czas połączyć je w prostej praktyce, która zajmuje zaledwie 2 minuty. Wszystko, czego potrzebujesz, to twoje palce, twój oddech i odrobina uważności. Znajdź ciche miejsce. Usiądź lub połóż się. Zamknij oczy, jeśli chcesz. Weź 3 głębokie oddechy, bardzo powoli. Poczuj, jak twoje ciało zaczyna się relaksować. CV6, morze energii. Dotknij miejsca tuż pod pępkiem 2 lub 3 palcami, bardzo lekko przez 30 sekund. Wyobraź sobie ciepło w brzuchu, jakby twoja energia się budziła. GV20, punkt spokoju. Na czubku głowy dotknij palcami przez 30 sekund. Pomyśl o swoich problemach, gdy się rozpłyną, pozostawiając twój umysł lekkim. K1, Bubbling Spring. Dotknij podeszew każdej stopy przez 30 sekund. Poczuj, jak mocno stoisz na ziemi. Ten dwuminutowy rytuał to moment, w którym możesz połączyć się ze swoim ciałem. To tak, jakbyś powiedział sobie, jestem w porządku, jestem silny, żyję. Wielu mężczyzn zauważa, że ich sen się poprawia, wzrasta ich energia, a nawet odzyskują poranne erekcje w ciągu kilku dni. Czego się spodziewać w pierwszym tygodniu? Co się stanie, jeśli będziesz wykonywać ten rytuał przez tydzień? U większości mężczyzn zmiany zaczynają się od małych, ale są znaczące. W ciągu pierwszych 2 dni możesz poczuć, że oddychasz spokojniej w nocy i że twoje ciało relaksuje się w sposób, jakiego nie robiło od dawna. Trzeciego lub czwartego dnia sen staje się przyjemniejszy, umysł jest mniej pobudzony, a napięcie w talii lub plecach zaczyna się zmniejszać.
Możesz nawet poczuć coś nowego, gdy się budzisz, na przykład powrót energii. Szóstego lub siódmego dnia wielu mężczyzn zauważa dużą różnicę. Wraca im poranna energia, czują się pewniejsi siebie, a niektórzy mają nawet erekcje, których nie mieli od miesięcy. Pewien mężczyzna powiedział: to nie tylko moje ciało, czułem się, jakbym znów był sobą. To pokazuje, że twoje ciało reaguje. Twoja krew krąży lepiej, twoja energia wzrasta, a twoje ciało przypomina sobie, jak prawidłowo funkcjonować. Wskazówki dotyczące poprawy wyników, kiedy zaczniesz odczuwać zmiany, lepszy sen, więcej energii lub powrót porannego wigoru, możesz chcieć wiedzieć, jak poprawić się jeszcze bardziej. Oto kilka prostych wskazówek. Pij wodę. Wypij szklankę wody przed snem ze szczyptą soli lub wyciśniętym sokiem z cytryny. To pomaga twojej krwi lepiej krążyć. Stosuj magnez. Przyjmowanie magnezu wieczorem rozluźnia mięśnie i nerwy, wspomagając przepływ krwi. Unikaj przejadania się. Nie jedz ciężkich posiłków, ani nie pij zbyt dużo alkoholu wieczorem. To zmęczy twoje ciało, gdy będzie potrzebowało odpoczynku. Oddychaj spokojnie. Podczas rytuału oddychaj powoli. To sprawi, że ten moment będzie wyjątkowy, jak prezent dla samego siebie. Bądź cierpliwy, nie bądź dla siebie zbyt surowy. Poprawa wymaga czasu, ale każdy krok się liczy. Ostatnia wiadomość, właśnie zrobiłeś niesamowity krok, czego wielu mężczyzn nigdy nie próbuje. Przez lata słyszeliśmy, że starzenie się oznacza utratę energii, połączenia i napędu. Ale to nieprawda. Nie jesteś zepsuty i nie jest za późno. Twoje ciało nadal wie, jak czuć się dobrze, jak reagować, jak żyć pełnią życia. Te minuty, które tutaj spędziłeś, nie były tylko nauką dotykania punktów na twoim ciele. Były przypomnieniem sobie, że jesteś wartościowy, odzyskaniem pewności siebie i ponownym nawiązaniem kontaktu ze swoim ciałem. Każdy mężczyzna zasługuje na to, by czuć się silnym, obecnym i żywym, bez względu na wiek. Więc kontynuuj. Wykonuj rytuał każdego dnia. Bądź dla siebie dobry i uwierz mi, siła, którą myślałeś, że straciłeś, jest tam, czeka na ciebie.